Witam Was, ja nazywam się Dawid Muszyński, ten program to For Fun na ekranie, a dzisiaj zabieram Was na szczególną, przynajmniej dla mnie, premierę, bo jest to debiut amerykański, wyreżyserowany przez Jana Komasę. Tytuł Rocznica, a o czym jest? No to zaraz zapytamy reżysera.
Mister and Missus Taylor, it's lovely to meet you. I almost forgot. Happy anniversary.
Janku, na początku chciałem Cię zapytać o scenariusz. Czy miałeś jakieś obawy, czy od razu Cię urzekł, czy musieliście nad nim troszkę jeszcze popracować?
Pomysł był mój. To była idea, którą wymyśliłem w dwa tysiące osiemnastym roku. Sprzedałem ją w dwa tysiące dziewiętnastym producentowi Nickowi Wexlerowi. No i to Nick zaproponował właśnie, żeby mój pomysł, debiutantka Lori Gambino napisała właśnie w formie już scenariusza, czyli wzięła mój, wzięła mój pomysł tych pięciu różnych rocznic, w których rodzina się spotyka razem i nie wiemy, co się dzieje pomiędzy ro-, rocznicami, czyli ten efekt takiego fotoalbumu, który się na, na telefonie przegląda. To też był taki film właśnie Boyhood. Co by było, gdyby Boyhood dział się w trakcie jakiejś rewolucji społecznej, czyli to jest taki początek czegoś. Wzięliśmy też lata trzydzieste z, w Niemczech i studiowaliśmy, jak to się działo, jak te rodziny jednak spotykały się co roku i jakby część rodziny się radykalizowała. Jak wiemy z historii, wystarczyło parę lat, żeby tak naprawdę społeczeństwo niemieckie przeszło to, co przeszło.
Czy w tej historii, co zauważyłem, stopniowanie kolorem było specjalne, czy to po prostu t- tak, t- tak wynikało ze scenariusza? Czy to był twój pomysł?
Oczywiście no, to są zazwyczaj zabiegi, które są zaplanowane wcześniej, bo chodzi o to, żeby oddać albo dramaturgię, albo stan emocjonalny bohaterów. No to taką chcieliśmy zabawę z widzem zrobić, że, że to się zaczyna może trochę nawet jak komedia, że jest ten peł-, pełnia koloru, a potem właśnie osaczamy naszych bohaterów.
Cheers to twenty-five years.
We're so grateful to have our kids here with us. My greatest happiness in life is being your wife.
Josh brought the new girlfriend. She doesn't oh. blink.
Guys, this is Liz.
Huh. It's lovely to meet you, Mister and Missus Taylor.
Very nice to meet you, Liz.
I wasn't sure if you'd remember me.
I didn't at first, but I remember you now.
Pracowaliśmy do samego końca. Na przykład jedna rzecz, <laughs> która się bardzo zmieniła, to jest końcówka. Nie chcę zdradzać, ale powiem tylko tyle, że nie mogłem przeżyć tego, że to ma zbyt hollywoodzkie zakończenie. <laughs> Więc jakby walczyłem do samego końca o takie zakończenie, które ja na przykład zastosowałem w filmie Hater e, lub nawet w Bożym Ciele, e, w każdym moim filmie.
Czyli taki te, twoją wizytówkę chciałeś zostawić.
Tak jest. Też sobie potem zdałem sprawę, że może to jest trochę też polskie zakończenie, że taki polski sposób myślenia, że my nie potrzebujemy hollywoodzkich zakończeń. No i dało mi się przewalczyć tą moją, tą moją końcówkę, bo wiem, że taki rodzaj końcówki jest prowokacyjny.
Każdy chyba szybko zauważy, że wszystko rozgrywa się tak naprawdę w jednej przestrzeni, czyli w obrębie domu naszych bohaterów.
Ten film Miał być kręcony w Stanach Zjednoczonych, potem w Kanadzie, potem w Austrii i w końcu wylądował w Irlandii. Znaleźliśmy chyba jedyny dom wybudowany przez Amerykanów, który jakoś tam wyglądał amerykańsko w, w, w całym Dublinie i wiedzieliśmy, że to jest nasz, nasz plac zabaw i tutaj musimy się odnaleźć.
Pogodowo też musieliście rzeźbić?
No myślę, że to był mój taki najtrudniejszy film. Po pierwsze mieliśmy bardzo mało czasu, po drugie mieliśmy bardzo dużo aktorów. No i, i z pogodą. No z pogodą to było tak, że, że jak się tam przyjeżdża, to był mój drugi film w Irlandii, ale lato było wyjątkowo kapryśne. To pierwsze, co usłyszałem, że jeśli ci się nie podoba pogoda w Irlandii, to poczekaj dwie minuty. I to jest prawda. No my, my na przykład w finalnej scenie, myśmy na nią mieli dwa dni zdjęciowe i pierwszego dnia w zasadzie nie nakręciliśmy nic, bo, bo tak lało, a drugiego dnia no, przeszliśmy przez wszystkie pory roku.
Coś, co wydawało mi się fajne, żeby zrobić tak w taki rodzaj e, zabawy wciągnąć widza na zasadzie, że jesteśmy przyzwyczajeni do linearności w opowiadaniu, że ktoś na przykład do kogoś przychodzi, jest miło, żegnają się, jest fajnie, e, więc następnym razem jak ktoś przychodzi, no powinno, powinna być kontynuacja tego. A się okazuje, że nie, że następnym razem jak widzimy ludzi, którzy się spotykają tam dwa lata później, już są na siebie obrażeni, wchodzą i tak dalej i widz musi się domyślić, co się stało.
Muszę też się zapytać, to była rocznica, kiedy pojawiła się w Stanach. No, lepszego marketingu wymyślić sobie nie mogliście. Zbiegło się to w czasie, w momencie, kiedy Jimmy Kimmel na dwa dni utracił swój program i zaczęła się w Stanach Zjednoczonych wielka dyskusja na temat cenzury. I u ciebie w filmie też tak naprawdę ta cała wielka spirala zaczyna się od komiczki, od e, córki e, tutaj głównych bohaterów. Myślałeś, że tak szybko e, ten wasz pomysł dogoni rzeczywistość?
To znaczy są pewne rzeczy, które się w trakcie naszego kręcenia pojawiły. Tak samo było w Hejterze, że też nakręciliśmy zabójstwo prezydenta miasta na koniec filmu, bo to było dla nas political fiction i dwa, trzy tygodnie później zginął prezydent Adamowicz. I podobne rzeczy się wydarzyły tutaj w trakcie kręcenia rocznicy. Pamiętajmy, że ten film, cały scenariusz do niego, w zasadzie cały pomysł powstał przed pandemią, przed dwoma wojnami, które od wtedy wybuchły. Jesteśmy dzisiaj rzeczywiście w trochę innej rzeczywistości, co spowodowało paradoksalnie troszkę krytycyzmu ze strony amerykańskich krytyków, którzy dzisiaj jednak zadają pytanie, po co dystopie, po co jakieś dziwne rzeczy wymyślać w tym filmie, skoro na ulicach u nas się dzieje. Ale z, z, wracając do twojego pytania, kiedyś pamiętam, jak pitchowaliśmy ten projekt, czyli na samym początku mieliśmy tylko jego projekt, pomysł i szukaliśmy pieniędzy na to. Ćwiczyliśmy sobie taką rozmowę i, i on mi zadał takie pytanie, a jak cię ktoś zapyta, czego się najbardziej obawiasz? Pamiętam, jak mu powiedziałem, że wiesz co, Nick, najbardziej się obawiam, że stanie się to samo, co z hejterem się stało, czyli że będziemy robić ten film, a rzeczywistość nas dogoni. Więc jakby to było, pamiętam i do dzisiaj sobie mówimy to, że, że jakby rzeczywiście z takimi filmami Jest szansa, że czasem rzeczywistość skręci w twoją stronę. Nie planowałem tego w ten sposób, raczej to jest opowieść o tym, jak niewiele trzeba, żebyśmy z powodu braku rozmowy ze sobą przy stole po prostu zaczęli się rozpadać jako wspólnota.
Z twojej perspektywy, który z aktorów był najbardziej wdzięcznym przed kamerą? Którego czułeś, że kamera faktycznie kocha, a przy których musiałeś się trochę natrudzić?
Myślę, że oni wszyscy byli fantastyczni, jeśli chodzi o, o profesjonalizm i o to, jak byli przygotowani, jak mieli przemyślane role i, i to było fantastyczne. Natomiast no, mieliśmy takich dwójkę aktorów, lub dwie, lub dwóch, którzy byli trochę trudniejsi w obsłudze, czyli, czyli takie troszkę gwiazdowanie miało miejsce. Natomiast mm, jeśli chodzi o to, jak oni się zachowują przed kamerą, no to, to, to była czysta przyjemność praca z nimi.
Muszę też cię zapytać o obsadę iście hollywoodzką. Usłyszałem tutaj od twojego operatora, że niektórzy gwiazdożyli, więc jak było?
Z mojego punktu widzenia poprzyjeżdżali do nas do Dublina, bo kręciliśmy to w Irlandii, aktorzy, którzy i każdy z nich grał już główną rolę gdzieś. Tutaj mamy siedem czy osiem postaci, każdy z tych aktorów grał główną rolę. I z takimi ludźmi się naprawdę pracuje inaczej. I każdy z tych ludzi przyjeżdża do nas, żeby zagrać coś wyrazistego. Dlatego z perspektywy danego aktora, no przecież nie liczy się nic innego tak bardzo, jak jego własna czy jej własna praca. Stąd powstaje wrażenie gwiazdorzenia rzeczywiście, ale to jest tylko i wyłącznie, mówimy tu o aktorach, którzy mają pasję, którzy chcą zrobić jak najlepiej i pytają ciągle, kiedy będzie na mnie ujęcie, bo ja już to w sobie mam i chcę to teraz zagrać. Proszę, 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 zróbmy to ujęcie dzisiaj, albo co teraz ustawiacie? Ujęcie na ciebie. Błagam, błagam, nie róbcie tego ujęcia na mnie, jutro to zagramy. Więc jakby słyszeliśmy to często, ale to wynika z ich zaangażowania i z tego, że był strajk aktorów, co spowodowało, że oni sobie zdali sprawę, że w zasadzie prawdopodobnie nie zagrają żadnego innego filmu w tamtym roku, kiedy to kręciliśmy. Więc dali z siebie wszystko.